Siemanko, moi ukochani widzowie, z tej strony oczywiście Fifi i witam was w kolejnym odcinku z CS:GO. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo nie żaden gameplay ani deathmatch, tylko jak stać się lepszym w Counter-Strike Global Offensive. Zapraszam do oglądania. Także pierwszym protipem w dzisiejszego odcinku jest, jak zmienić celownik w CS:GO. Robi się to w następujący sposób. Jeżeli macie panel główny, wchodzicie w menu ustawień, ustawienia gry inaczej, i jeżeli jesteście, przepraszam za utrudnienie, jeżeli jesteście na samej górze, to zjeżdżacie prawie że na sam dół do czegoś takiego. Wy będziecie mieć, jeżeli nigdy nie zmienialiście, to będziecie mieć najprawdopodobniej coś takiego. Tutaj sobie można zmienić grafikę, jaka jest w tle. Ja osobiście lubię tą i Mirage. Dobra, ale sobie zmienimy to na podstawową, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Także tutaj są ustawienia celownika. Zacznijmy od styla celownika. Nigdy nie dawajcie sobie klasycznego, ponieważ jak strzelacie, to ten klasyczny tak wam, widzicie, tak wam odlatuje. Już to pewnie mieliście z 1000 razy. Także tutaj jest domyślny, statyczny, klasyczny i ja wam bardzo polecam klasyczny albo klasyczny, znaczy nie, ja wam polecam klasyczny, statyczny, nie klasyczny, bo to wam jak strzelacie, to wam się to rozjeżdża i to jest mega uciążliwe. No chyba że wy to lubicie, to inna sprawa gry, no nie? Ale ja wam bardziej polecam klasyczny, statyczny. Także klikacie sobie tutaj, klasyczny, statyczny i macie już coś takiego. Jak strzelacie, to wam się to po prostu nie rozjeżdża, nie? Nie rozjeżdża jak się przed chwilą. Możecie sobie dać kropkę na środku. Ja osobiście średnio lubię taką kropkę, ponieważ jak jest bez kropki, to wiecie, gdzie jest głowa, nie? A jak jest kropka, to możecie się pomylić. Więc dajcie sobie nie. Długość to jest, długość celownika to coś takiego. I to jest mega uciążliwe. Dajcie sobie po prostu, nie wiem, albo równe 2, albo 3. Resztę sobie nie dawajcie. Ja mam 2.4 i takie wam polecam. Grubość. Możecie sobie ustawić grubość. Jeżeli chcecie taki, no to jeszcze nigdy na takim nie grałem, więc nie wiem, jak się na takim gra. Albo taki. Ja osobiście mam 0.9 i to też wam bardzo polecam. Odstęp. Jeżeli chcecie coś takiego, no to tak średnio wychodzi. Ja mam taki odstęp. Ja mam taki odstęp. Dobra, obwódkę, czy chcecie czarne, nie, albo normalne. Ja osobiście wam polecam takie. Tutaj sobie macie kolor, nie? Czerwony jest spoko, bo łatwo strzelać i rzuca się w oczy. Jeżeli dacie sobie zielony i czerwony, to powstaje wam żółty, ale ja wolę czerwony. Niebieski to będzie fioletowy. Już kiedyś miałem fioletowy, ale nie. I alfa, czyli chcecie albo bez celownika, albo trochę tego celownika. Ja wam polecam dać na maksa, bo wtedy po prostu <laughs> macie celownik, no nie, a tak to Nie macie. Dobra. Także to był pierwszy protip w tym odcinku. Dobra, następnym protipem jest dobry teammate, swój teammate. Jeżeli macie znajomego, który nie umie grać w tą grę i jak jest tu, załóżmy, nie, to jest przeciwnik, a on strzela tutaj, przepraszam, że wam tego nie pokazuję, ale po prostu nie chce mi się grać, bo dzisiaj bardzo dużo grałem. Jeżeli przeciwnik jest tutaj, jak widzicie moim kursorem, a on strzela tutaj albo tutaj i potem się dziwicie, czemu macie Silvera dwójkę, a chcecie mieć tak jak ja na przykład Golda na skrzydłowym, ja mam Golda trójkę akurat, jeżeli i widzicie, kurde, czemu ja mam Silvera dwójkę, no co jest z tą grą? No to właśnie chyba, bo jeżeli ciągle gracie z tym swoim teammate'em, który nie umie strzelać, gracie tylko z nim i macie Silvera dwójkę, to nie jest wina gry, albo wasza, że nie umiecie grać, albo błąd gry. Nie, to jest wina waszego teammate'a. Że jeżeli wy go kierujecie przez pół gry, a potem wy ciągle giniecie, bo chłopy się odpaliły, ale nie odpaliły w sensie, że włączyły cheaty, tylko spocili się jak w Fortnite na przykład, no to a wasz teammate potem nie daje rady, no to nie dziwcie się, że przegrywacie, naprawdę. Albo sobie znajdźcie lepszego teammate'a, albo grajcie sobie z randomem. Więc no, drugi protip, tak w skrócie, to jest dobry teammate, bo musicie mieć ogarniętego teammate'a, żeby wbijać rangi, to jest logiczne, bo jeżeli macie takiego teammate'a jak to, to nie wbijecie nawet Silvera jedynki albo dwójki, nie? Albo jak już macie Silvera dwójkę, bo zaczęliście grać z tym kolegą miesiąc temu i już mieliście Silvera dwójkę i nie wbijacie przez ten miesiąc Silvera dwójkę, no to się potem nie dziwcie, czemu tak jest. Dobra, więc tak. Trzecim protipem, który pokażę wam w tym odcinku, to jest trenowanie, trenowanie i jeszcze raz trenowanie aima. To jest najważniejsza rzecz w tej grze, ponieważ bez aima nie umiecie grać. Nawet jak macie teammate'a, który was kieruje i wy ciągle giniecie, bo nie umiecie strzelać, a on i tak wygrywa, to nie ma frajdy z tej gry, bo ciągle giniecie. Więc patrzcie, wchodzicie sobie w graj CSGO, mapy z warsztatu Steam i tutaj nie martwcie się, bo ja już tutaj zasubskrybowałem. Jeżeli tutaj nic nie macie, to wchodzicie sobie odwiedź warsztat, przekierowuję was na oficjalną stronę Steama. I tutaj macie mega dużo różnych map, ale nam zależy na trenowaniu aima, dlatego wchodzicie sobie, wpisujecie sobie aim i wam wyświetla się różnego rodzaju mapki do trenowania aima. Ja wam bardzo polecam albo to, albo, znaczy tutaj są, możecie sobie wpisać aim AK-47, jeżeli jesteście słabi z AK-47 i chcecie sobie potrenować, no to właśnie wpiszcie sobie AK-47 i wam się wyświetli coś takiego, bo to jest chyba najsławniejsza z AK-47, coś takiego wam się wyświetli. Po prostu jeżeli macie to, a pewnie każdy z to ma, to po prostu klikacie, nie, i już macie to zasubskrybowane. A jeżeli tego nie macie, to klikacie sobie na to I po prostu zjeżdżacie tutaj, aż jest subskrybuj. Ja już tu subskrybuję, bo tam kliknąłem, a wy możecie mieć subskrybuj, to klikacie sobie to i macie subskrybuj. Więc dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Taki krótki, znaczy informacyjny, krótki taki poradnik, jak być lepszym w CS:GO. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli Wam się film spodobał, to łapka w górę i subik z dzwoneczkiem na moim kanale, żeby Was żaden film nie ominął. Dla Was to jest tylko jedno kliknięcie czerwonego guzika z napisem subskrybuj, a dla mnie to jest motywacja do kręcenia innych filmów. Ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mówię do Was Fifi, siema.